Czy wiecie, kochani, że obecnie każdego roku wytwarza się ponad dwa miliardy ton śmieci? Tam, gdzie pojawiają się ludzie, tam i również są śmieci.
Ci.
Jednak w dzisiejszym odcinku, kochani, nie będą tylko i wyłącznie smutne wiadomości, ponieważ razem z lalką Barbie z najnowszej, super fajnej kolekcji Barbie Love the Ocean udowodnię Wam, że dbanie o nasze środowisko, o segregację śmieci i o to, aby na naszym świecie było pięknie i zdrowo, wcale nie jest takie trudne.
I.
Oglądajcie koniecznie ten odcinek do samego końca, bo razem z Barbie odczarujemy troszeczkę ten nasz świat. A ta super fajna kolekcja, kolekcja Eko, została wykonana aż w dziewięćdziesięciu procentach z plastiku, który został zebrany na linii brzegowej oceanu. Plastik zamiast trafić do oceanu, zamiast zanieczyszczać nasze środowisko, został wykorzystany do produkcji super fajnej kolekcji. To co, chyba zaczniemy otwieranie tych laleczek. Ja jestem nimi zachwycona. Oprócz tego, że słuchajcie, cały korpus laleczki jest zrobiony z e, tego plastiku przetworzonego, to dodatkowo jeszcze w ogóle fajne takie eco-friendly są te opakowania.
Czego?
Nie mamy tutaj żadnych takich plastików, gumeczek, rzemyków, tylko wszystko jest właśnie zabezpieczone kartonem. Pierwszy zestaw to jest, zobaczcie, taka typowa Barbie, przepiękna blondynka, ale widzę, że w zestawie mamy również taką laleczkę w tęczowej sukience oraz laleczkę w błękitnej sukience. No, czas teraz przetestować tę Barbie z przepięknym, takim super fajnym nowym logo z serduszkiem. No i przekonajmy się, czy ta lalka jest jakaś inna, wygląda inaczej. W końcu jest wykonana z tego plastiku z recyklingu. Jest naprawdę ładna, super fajnie. Zobaczcie, ma zginany tutaj korpus, ręce jej się podnoszą, zupełnie jak prawdziwa lalka Barbie. Nie widzę tutaj praktycznie żadnej różnicy. Ma przepiękne, długie, blond włosy. Ja jestem nią zachwycona. Mega, ale to mega mi się podoba. Słuchajcie, myślę, że jeżeli chcecie być cool i trendy, to musicie wspierać właśnie tego typu akcje, więc koniecznie w swojej kolekcji Barbie musicie mieć taką lalkę jakby z recyklingu. Zobaczcie, prezentuje się naprawdę super. Jako dodatek ma tutaj takie klapeczki na nogach i jeszcze jedna fajna rzecz, to są okulary przeciwsłoneczne. W końcu to jest taka y, seria wakacyjna i letnia. To co? Czas może teraz na jakieś dodatki dla tej lalki. Tutaj również mam zestaw, który został wykonany z plastiku, który został zebrany na plażach. Tutaj mamy dla naszej lalki Barbie, która jest pokazana na tym kartonie, super fajny zestaw, gdzie mamy leżak, parasolkę i dodatki plażowe. Wyciągamy zawartość. Wow, jak pięknie to jest zapakowane. Widzę już tutaj parasolkę. O, jaka piękna, tęczowa.
Super fajna, zrobiona troszeczkę z materiału, a troszeczkę tutaj ma korpus z plastiku. Kolejne rzeczy chyba są schowane w tej paczuszce. Cóż jeszcze mamy? Tutaj jest nasz leżak różowy, stojak i chyba patyk do parasola. Pierwszy krok to zaczniemy sobie od złożenia tego leżaczka. Wystarczy tutaj w odpowiednie miejsca wcisnąć po prostu takie zatrzaski. Szybko poszło, szybko i łatwo bym nawet powiedziała. I nasza Barbie, tadam, może się już wylegiwać na tym leżaczku, nawet taki, w takiej pozycji leżącej, idealnej do opalania. Z parasolką nie robimy nic innego, jak po prostu wkładamy tutaj patyk i zobaczcie, a jak fajnie się kręci. A teraz jeszcze zobaczmy, co jest schowane tutaj. O rany, jaki gigantyczny papier. Wszystko jest mega fajnie zapakowane i faktycznie jest to taka paczuszka. Wyciągam zatem pierwszy gadżet i jest to taki super fajny żółty ręczniczek z napisem Malibu. To jest chyba stojak, abyśmy mogli postawić naszą parasolkę. Kolejny fajny gadżet. Słuchajcie, to jest przedłużenie do naszego leżaczka. Możemy go w ten sposób tutaj jeszcze powiększyć i do tego dodatkowo mamy jeszcze taką specjalną tutaj nóżkę. Ją również wczepiamy. I zobaczcie, teraz mamy prawdziwy leżak, mega długi. I jeszcze garść małych gadżetów idealnych na plażę, aby ulepić coś z piasku. Na koniec coś, na co czekam najbardziej. Tadam! Jest to największy zestaw, który mam e, okazję tutaj Wam zaprezentować z tej najnowszej kolekcji i jest to super fajny bar na plaży. Zatem będą jakieś fajne, zdrowe koktajle owocowe, pewnie kokosowe i ananasowe. Znowu zróbmy to razem, bo ten odcinek, słuchajcie, jest nagrywany wspólnie ze wszystkimi, którzy chcą dbać o środowisko. Razem, a zobaczmy, jaka jest tutaj zawartość. O, tutaj to naprawdę jest dużo, dużo tych gadżetów. Tak wygląda stanowisko do robienia przepysznych koktajli owocowych, tylko że ono jest jeszcze niezłożone, więc czas na czary mary. Taram, taram i mamy to przepiękne stoisko, jest już zbudowane. Mamy super fajny słomiany daszek, mamy tutaj fajny blat, na którym ustawimy sobie fajne rzeczy. Na wieszakach mamy gitarę na przykład, ktoś może nam zagrać. Jest również latarenka, tutaj jest ten piękny napis The Sunset Malibu. A najfajniejsze jest to, że z tyłu, zobaczcie, może nasza Barbie się schować i to ona może robić dla nas przepyszne, super fajne i przede wszystkim zdrowe napoje.
Ułożyłam sobie już moje stanowisko, przepiękne tutaj na twardym podłożu.
Bo do zestawu była dołączona jeszcze cała garść super fajnych dodatków.
Możemy tutaj położyć jeszcze jedną miseczkę, czy też taki koszyczek. Teraz moje ulubione napoje, napój kokosowy, jak super fajnie wygląda w takiej skorupie od, kokos, od kokosa. No i oczywiście do tego jeszcze napój ananasowy. Nie może również zabraknąć takiej małej reklamy, na której mamy opisane dostępne, przepyszne napoje owocowe i to również wyląduje tutaj na blacie.
Ten cały fantastyczny zestaw również został w dziewięćdziesięciu procentach wykonany z przetworzonego plastiku, który nie trafił do naszej przyrody, do naszego pięknego świata, tylko został ponownie wykonany. A super fajną rzeczą, która jeszcze jest w tym zestawie, jest taki pojemnik na śmieci. Tutaj mamy specjalną klapkę, pewnie bardzo to już dobrze znacie. Jest tutaj znaczek recyklingu, czyli takie zakręcone strzałki. I oczywiście mamy jeszcze pokazane trzy symbole. Czerwony oznacza, że musimy segregować puszki, pomarańczowy, że szkło, a żółty, że plastiki.
No i kto by pomyślał, kochani, że kiedyś plastik, z którego zostały wykonane te zabawki, był po prostu śmieciami, który zalegał gdzieś na przepięknych, egzotycznych plażach. Jak widzicie, ja tutaj z moich trzech zestawów próbuję stworzyć jakąś przepiękną taką inscenizację.
Je.
Dokładam wszystkie dodatki. Tutaj Wam pokażę jeszcze te dodatki, które były dołączone do zabawy na piasku. Mamy jakieś fajne foremki, jest również łopatka oraz nasz słoneczny, wakacyjny ręczniczek. Możemy go w ten sposób złożyć i położyć na leżaku. Wszyscy fani Barbie niech teraz szybciutko zostawią kciuka do góry, niech zasubskrybują mój kanał i po trzecie możecie udostępnić ten filmik swoim znajomym. Mówcie wszyscy głośno dookoła,
że teraz najmodniejszą rzeczą na świecie jest dbanie o nasze środowisko naturalne, a wraz z firmą Mattel i z nową kolekcją laleczek Barbie, które kiedyś były zwykłym plastikiem na plaży, a teraz z nich została stworzona nowa kolekcja zabawek, jest to o wiele, wiele łatwiejsze. Każdy z nas kocha naszą planetę, kocha naszą wspaniałą ziemię i chce, aby była czysta i wolna od plastiku i śmieci.
No przyznać się na dole w komentarzu, kto z Was chciałby mieć tę najnowszą serię laleczek Barbie. Kto by chciał mieć eco-friendly i super modne zabawki. Wiecie przecież, że Barbie również dba o środowisko, kocha również przyrodę i wszystkie otaczające ją zwierzęta. Uwielbia kwiaty, szczególnie te w kolorze różowym.
Jeśli chodzi o mnie, to był to wielki zaszczyt, że mogłam Wam pokazać tę najnowszą serię laleczek Barbie, czyli serię Love the Ocean. Teraz już wiecie, co sprawia, że jesteście super modni i super fajni. Dbajcie o środowisko, nigdy nie wyrzucajcie śmieci na plażę, do lasu czy gdziekolwiek indziej poza odpowiednim śmietnikiem. Upominajcie również innych, swoje kuzynostwo, rodzeństwo, a nawet rodziców, gdy widzicie, że robią coś nie tak dla środowiska. Ja razem z Barbie Love the Ocean już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek, kochani, Wam się spodobał. Pamiętajcie, dbajcie o środowisko, dbajcie o to, aby nasza planeta była czysta i zadbana i przyjazna zarówno dla ludzi, jak i dla wszystkich zwierząt. Do usłyszenia! Dajcie znać na dole w komentarzu, czy podoba Wam się ta nowa seria. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!